Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiejszy wykład będzie o problemach. Wykład został podzielony na trzy części. W pierwszej przedstawimy podstawowe pojęcie problemów. Dalej scharakteryzujemy ich podstawowe właściwości, a na samym końcu pokażę Państwu metody ich rozwiązywania. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, powinniśmy uwinąć się w dwadzieścia minut. A więc e, zaczynamy. Problem. Pojęcie problemu albo słowo problem jest tak powszechne w naszym języku, że właściwie bardzo rzadko zastanawiamy się nad tym, czym ono jest. E, tutaj na slajdzie. O, jest. Tutaj na slajdzie, proszę Państwa, macie kilka rzeczy, które powszechnie uznajemy za problem. Na przykład awaria samochodu, pusty portfel, ból głowy, nadchodząca zima i tym podobne. Ale które z tych rzeczy tak naprawdę są problemami? Gdy przyjrzymy się definicji problemu, to zgodnie z definicją, z którą można znaleźć w naukach wspomagania decyzji, żadna z tych rzeczy nie jest problemem. One opisują jedynie stan, w którym się znaleźliśmy i ten stan jest niepożądany. To jest, powszechnie mówiąc, pewien kłopot. A to, że znaleźliśmy się w pewnym stanie, który nam się nie podoba, który jest dla nas uciążliwy, to jeszcze nie oznacza, że mamy problem. To czym w takim właściwie razie jest problem? Aby to Państwu przybliżyć bardziej szczegółowo, posłużmy się jednym z tych pojęć, które są tu na, w chmurze, a właściwie transport arbuzów. Co takiego kłopotliwego jest w transporcie arbuzów? Arbuzy są okrągłe, a to oznacza, że jeżeli zapakujemy je do kontenera, to pomiędzy nimi będzie wolna przestrzeń. Transportując więc arbuzy, transportujemy puste powietrze. Jest to sytuacja w wielu przypadkach bardzo niepożądana, kłopotliwa, czyli właściwie mamy stan niechciany, mamy kłopot. To, czego brakuje, to brakuje celu naszego działania. Taki cel możemy określić przez odpowiednio zdefiniowane pytanie. To pytanie determinuje nam cel. Przykładowo, czy możliwe jest zredukowanie pustej, wolnej przestrzeni kontenera? Mamy więc pytanie, to pytanie determinuje nasz cel. Jak mamy stan niepożądany, czyli kłopot, mamy cel, mamy więc problem. Wiemy, co mamy robić. No i teraz Japończycy, mądrzy ludzie, wpadli na pomysł, aby tego typu arbuzy hodować w odpowiednich pojemnikach i wyhodowali specjalny gatunek arbuzów w kształcie sześcianów. Nasz problem został rozwiązany. Żeby nie być gołosłownym, tu Państwo możecie zobaczyć zdjęcie z pakowania tego typu arbuzów. Takie arbuzy naprawdę istnieją.
No więc tego typu przykład, może prosty, ale pozwala nam już zdefiniować pojęcie problemu. Kiedy mamy problem? Problem mamy wtedy, kiedy mamy trzy rzeczy. Po pierwsze, dane, czyli ten stan niechciany, w którym się znaleźliśmy oraz wszystkie informacje. Ból głowy, nadchodząca zima, pusty portfel, arbuzy, ich kształty, kontener i tym podobne. Drugi element to pytanie, które determinuje nasz cel działania, czy możliwe jest zredukowanie wolnej przestrzeni tego kontenera. Oraz trzeci element ograniczenia, czyli pewne bariery, które stoją na drodze do osiągnięcia naszego celu. Takimi barierami mogą być na przykład reguły rozmieszczania tych arbuzów w tym kontenerze, na przykład co wolno, a co nie wolno. Te trzy rzeczy, dane, pytanie i ograniczenia, tworzą problem, zgodnie z definicją. Ta definicja jest na tyle wygodna, że możemy dokonywać już pewnych klasyfikacji. Jeżeli weźmiemy dwa elementy takie jak dane i ograniczenia, to one razem ze sobą tworzą tak zwany model problemu. I teraz, jeżeli elementy tego modelu są dowolnie podzielne, matematycy mówią, że są one opisane, opisane liczbami rzeczywistymi, to taki model nazywamy modelem ciągłym, a nasze arbuzy możemy dowolnie porcjować na dowolnie małe cząstki i układać w tym kontenerze. Jeżeli elementy tego modelu są niepodzielne, czyli opisane liczbami naturalnymi, to taki model nazywamy modelem dyskretnym, tutaj po prawej. No i paradoksalnie problemy o modelach dyskretnych są trudniejsze do rozwiązania. Drugi podział wynika z konstrukcji pytania. Pytań możemy konstruować na wiele różnych sposobów. No i jeżeli te pytanie skonstruujemy w taki sposób, że odpowiedź na nie jest tak albo nie, to taki problem w literaturze nazywamy problemem decyzyjnym. Przykładowo, czy możliwe jest zredukowanie wolnej przestrzeni kontenera? Jakie są możliwe odpowiedzi? Tak, jest możliwe, nie, nie jest możliwe, więc jest to problem decyzyjny. Tak się on nazywa. Kolejny problem to problem, w którym pytanie formułujemy w taki sposób, oho, uciekło, że odpowiedź na to pytanie to jest jakieś rozwiązanie najlepsze względem znanego dla nas kryterium. Taki problem nazywamy problemem optymalizacyjnym i tu jest przykład, jak rozmieścić arbuzy, aby wolna przestrzeń była jak najmniejsza. Czyli w tym przypadku rozwiązaniem najlepszym jest układ arbuzów, który gwarantuje, że ta przestrzeń będzie minimalna. To jest nasze najlepsze rozwiązanie. No i w dalszej części wykładu będziemy się głównie koncentrować na problemach dyskretnych, optymalizacyjnych. No dobrze, jak już wiemy, jak formułować nasze problemy, to możemy teraz zacząć je rozwiązywać.
Czym rozwiązujemy problemy? Algorytmami implementowanymi w naszych urządzeniach. I tu pojawia się pierwsze pytanie, czy dla każdego skonstruowanego przez nas problemu istnieje algorytm, metoda, która pozwala go rozwiązać? No, odpowiedź na to pytanie wymagało od badaczy sformułowania twierdzenia matematycznego. I to twierdzenie mówi, że o ile algorytmów i implementujących je maszyn jest nieskończenie wiele, możemy ich budować w nieograniczoną liczbę, to właściwie jest ich tyle, co liczb naturalnych. Z kolei problemów, które możemy konstruować, również jest nieograniczona liczba, ale jest ich tyle, co liczb rzeczywistych. Co to oznacza? Problemów jest więcej niż maszyn, które możemy zbudować. A co to oznacza dalej? Że muszą istnieć problemy, dla których nie istnieją algorytmy i maszyny, które je rozwiązują. Bądź inaczej, problemy, dla których nie ma rozwiązania. W informatyce zidentyfikowanych zostało kilka takich problemów i chyba najbardziej znany problem to jest problem o takiej egzotycznej nazwie problem stopu, który sprowadza się do odpowiedzi na pytanie, czy istnieje maszyna, algorytm, który pozwala zweryfikować poprawność dowolnej zadanej przez użytkownika procedury. O tym, że taki algorytm i maszyna nie istnieje, możecie się Państwo przekonać po tym, jak odwiedzicie jakiś urząd i zobaczycie wzajemnie sprzeczne procedury i przepisy. Takie problemy, dla których nie ma algorytmów, nazywamy problemami nierozstrzygalnymi. W tej chmurze oznaczone one zostały czerwonymi punktami. Zostały te niebieskie. Te niebieskie to te, które umiemy już liczyć. Ale niestety tutaj też spotykamy się z bardzo wielkimi trudnościami i żeby je Państwu przybliżyć, posłużę się kolejnym przykładem. Jest to przykład problemu przepływowego i w tym problemie dane są dwa stanowiska obsługi, te na górze jeden i dwa, i po lewej stronie trzech klientów. Każdy klient musi przejść przez każde stanowisko w kolejności jeden i dwa. Każdy klient przychodzi do urzędu z inną sprawą, dlatego czas jego obsługi jest różny na każdej maszynie. Przykładowo niebieski klient na pierwszej maszynie będzie obsługiwany trzydzieści minut, drugi dwadzieścia, trzeci dziesięć, na stanowisku, przepraszam. Jakie są zasady? Każdy klient, jeden klient może być przy stanowisku, to jest pierwsza zasada. Druga, stanowisko zostanie zwolnione, kiedy klient może przejść do następnego stanowiska. Na jakie pytanie chcemy znaleźć odpowiedź? Jaka kolejność obsługi tych klientów gwarantuje najkrótszy czas tej obsługi? A więc jest to problem optymalizacyjny. Szukamy rozwiązania najlepszego, najlepszej kolejności obsługi klientów. No to przyjmijmy sobie, że klienci będą obsługiwani w kolejności A, B, C. I tutaj na slajdzie pojawił się diagram, który pokazuje, jak ci klienci będą obsługiwani. Diagram czasowy, krótko go omówię.
Jak widzicie Państwo, na stanowisku pierwszy najpierw wchodzi klient A, po trzydziestej minucie przechodzi on do stanowiska drugiego, w jego miejsce wchodzi klient B, a potem klient C. Co jest charakterystyczne, to to, że ta kolejność sprawia, że klient C niestety będzie czekał dwadzieścia minut na to, żeby wejść na stanowisko dwa, bo ono będzie w tym czasie zajęte. Co się stanie, gdy zmienimy kolejność? Aha, dwadzieścia minut będzie czekał, a czas obsługi całkowity tych wszystkich trzech klientów to jest sto minut. Gdy zmienimy kolejność na B A C, to okaże się, że ten sam klient będzie już czekał dziesięć minut, a całkowity czas obsługi wynosi dziewięćdziesiąt minut. Jest lepiej, ta kolejność jest lepsza. Ale czy najlepsza? O tym tego nie wiemy, dopóki nie sprawdzimy wszystkie pozostałe warianty. W sumie jest ich sześć, sprawdziliśmy dwa, zostały cztery. Gdy sprawdzimy je wszystkie po kolei, okaże się, że najlepszą kolejnością jednak jest kolejność C B A, w której nikt nie czeka, a czas obsługi wszystkich klientów jest osiemdziesiąt minut. Ten przykład ilustruje właściwie najważniejszą cechę problemów optymalizacyjnych. Aby znaleźć rozwiązanie najlepsze, musimy sprawdzić wszystkie możliwe warianty. Wszystkie. A ile tych wariantów w takim razie jest? W naszym przypadku liczba wariantów, które musimy sprawdzić, to liczba permutacji zbioru obsługiwanych klientów i ta liczba jest opisana funkcją silnia. Przyjmijmy sobie, że tych klientów w naszym urzędzie jest więcej, ale do sprawdzenia, wyznaczenia tej najlepszej kolejności jest wykorzystywany komputer. Komputer o mocy obliczeniowej współczesnej konsoli do gier PlayStation pięć. I taka konsola, taki komputer byłby w stanie sprawdzić dziesięć do trzynastej wariantów naszych klientów na sekundę. To jest, to jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Gdyby jednak liczba klientów nie była równa trzy, ale na przykład po kolei pięć, to liczba wariantów do sprawdzenia wynosi pięć silnia, czyli sto dwadzieścia. Nasz komputer liczy w czasie poniżej jednej sekundy. Gdyby jednak liczba klientów wzrosła do dwudziestu, dwadzieścia silnia, mamy do sprawdzenia dziesięć do osiemnastej wariantów. Nasz komputer musi już pracować sześćdziesiąt cztery godziny, żeby rozwiązać ten problem. No to gdyby liczba klientów wzrosła do trzydziestu, mamy dziesięć do trzydziestej drugiej wariantów, a nasz komputer musi pracować osiem przecinek cztery razy dziesięć do jedenastej lat. Dużo. Jak bardzo to jest dużo? Porównajmy to z życiem wszechświata. Jeżeli przyjmiemy, że nasz wszechświat żyje niecałe czternaście miliardów lat, to nasz komputer musiałby pracować sześćdziesiąt razy dłużej, żeby rozwiązać ten problem. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że w tym momencie nie posiadamy możliwości technologicznych, aby rozwiązywać tego typu problemy. Gdy zilustrujemy to graficznie, w postaci takiej funkcji, to okaże się, ta funkcja pokazuje, ile musimy wariantów sprawdzać dla zadanej liczby klientów, to po przekroczeniu pewnej wartości klientów ta funkcja gwałtownie rośnie do góry. To zjawisko nazywamy zjawiskiem eksplozji kombinatorycznej. W pewnym momencie problemy zawierają tyle wariantów do sprawdzenia, że nie, nie umiemy ich sprawdzić. Takie problemy z tym zjawiskiem nazywamy w informatyce problemami trudnymi. Wbrew, wbrew pozorom na co dzień bardzo często otaczamy się takimi problemami. I tutaj mamy kilka przykładów. Pierwszy problem to jest problem pakowania. Problem, w którym chcemy odpowiedzieć na pytanie, czy zadany zbiór elementów zmieści się w zadanym pojemniku. Problemy te charakteryzują się bardzo wysoką złożonością obliczeniową. No jeżeli zdarzy wam się Państwu taka sytuacja, jak pokazana na slajdzie, że nie będziecie się mogli spakować do własnej walizki, pamiętajcie, to nie jest wasza wina, to jest po prostu taka natura problemu. Kolejny rodzaj problemów to problem planowania zajęć. Nasi planiści godzinami próbują znaleźć, e, skonstruować plan, który by spełniał wszystkie nasze oczekiwania. Bardzo często jest to w ogóle niemożliwe, na przykład brak okienek tutaj na slajdzie. No i aby o tym się przekonać, niestety muszą sprawdzić wszystkie warianty. Kolejne problemy to planowanie produkcji, problemy planowania przydziałów, wyznaczanie tras i trajektorii pojazdów i tym podobne. Wszystkie one mają jedną wspólną cechę. Potrafimy je rozwiązywać, ale dla małej skali problemów, ma- małej liczby klientów, małych walizek, małych liczby grup. No to czy w takim razie jesteśmy bezradni? I tak, i nie. Okazuje się, że problemy są badane od ponad osiemdziesięciu lat i gdy przyjrzymy się historii tych badań, to w tym okresie możemy w tym czasie możemy wyróżnić dwa okresy. Pierwszy to czas od lat czterdziestych do osiemdziesiątych, gdzie właściwie poznawaliśmy naturę problemów i formułowaliśmy podstawy teoretyczne. Drugi okres to okres od lat osiemdziesiątych do dzisiaj, gdzie nastąpił gwałtowny rozwój metod rozwiązywania problemów trudnych. Czym się inspirujemy? Inspirujemy się głównie naturą, która w wielu przypadkach rozwiązała te problemy przed nami. W naszych algorytmach implementujemy takie mechanizmy jak mechanizmy krzyżowania się genów, mechanizmy żerowania bakterii, mechanizmy echolokacji nietoperzy, czy chociażby algorytmy polowania stadów wilków. O tych algorytmach studenci informatyki będą się uczyć na naszych zajęciach już niebawem.
Problemy te charakteryzuje wiele zalet, przepraszam, algorytmy te charakteryzują się naprawdę dobrymi, dobrymi cechami. Mamy wiele zalet, ale te zalety są konsekwencją pewnego kompromisu. Są one przykładowo relatywnie szybkie w stosunku do życia naszego wszechświata, ale ze względu na to, że są losowe, nie gwarantują, że otrzymane rozwiązanie będzie najlepsze. Będą dobre rozwiązania z dobrymi parametrami, ale bez gwarancji, że one są najlepsze. Inaczej mówiąc, szybkość tych algorytmów została okupiona jakością otrzymanych rozwiązań. To się działo od lat osiemdziesiątych do dzisiaj, a dzisiaj? Dzisiaj wszyscy patrzą w kierunku obliczeń kwantowych i komputerów kwantowych. I tutaj na slajdzie Państwo widzicie kota Schrödingera. Ten kot Schrödingera jest bohaterem pewnego eksperymentu myślowego, który przedstawia istotę mechaniki kwantowej. W eksperymencie tym kota umieszczamy w pudełku. W pudełku jest trujący gaz. Gaz ma pięćdziesiąt procent szans, że nam tego kota uśmierci. Zamykamy tego kota do pudełka i nie wiemy, co się zdarzy. Zgodnie z fizyką kwantową ten kot, póki nie zajrzymy do pudełka, jest w stanie nieokreślonym. Jest jednocześnie żywy i martwy. Jest w dwóch stanach naraz. Fizycy to opisują takimi egzotycznymi równaniami, jak tutaj pod pudełkiem. Koncepcja układu kwantowego, który jest jednocześnie w dwóch stanach naraz, została przeniesiona do informatyki i tutaj pojawiła się koncepcja zbudowania tak zwanego kwantowego bitu, który podobnie jak nasz kod byłby w dwóch stanach logicznych jednocześnie. Jednocześnie w jedynce logicznej, czyli prawdzie, jednocześnie w zerze, czyli fałszu. Taki kwantowy bit nazywany jest powszechnie kubitem. I co nam to daje? Jeżeli byśmy zbudowali komputer, który by się składał z tych kubitów, to załóżmy, gdybyśmy mieli tutaj po lewej stronie komputer, który by składał się z dwóch takich kubitów, to ten komputer byłby jednocześnie w czterech stanach. Każdy kubit po dwa stany, cztery stany mamy w sumie i te cztery stany to jakby komputer w jednej chwili by mógłby analizować te cztery stany jednocześnie. Gdy liczba kubitów zacznie rosnąć, na przykład do sześćdziesięciu czterech, to ten komputer jest, będzie mógł być jednocześnie w dziesięć do dziewiętnastej stanach. Czyli te dziesięć do dziewiętnastej stanów jest jednocześnie analizowanych. Co to oznacza? Że moc obliczeniowa takiego komputera rośnie wykładniczo wraz z kolejnym kubitem. A oznacza to dalej, że po raz pierwszy stoimy przed szansą budowy komputerów, których moc obliczeniowa może w cudzysłowie gonić naszą eksplozję kombinatoryczną. E, inaczej mówiąc, będziemy mieli szansę rozwiązywać te problemy trudne wprost.
Niestety problemy, właściwie komputery kwantowe nie jest łatwo zbudować. I tutaj Państwo widzicie, w dwa tysiące dziewiątym roku powstał pierwszy komputer czterokubitowy, a w ubiegłym roku powstał komputer, który zawierał siedemdziesiąt dwa kubity. Firma Google opublikowała taką informację. siedemdziesiąt dwa kubity, czy to dużo? Wydaje się, że tak, ale nie dalej jak miesiąc temu nasi koledzy z Wrocławia opublikowali pracę, w której pokazali, że nasz problem, w którym trzeba znaleźć kolejność najlepszą dla dziesięciu klientów i trzech stanowisk, które analizowaliśmy, wymagałby komputera, który by zawierał siedemset pięćdziesiąt kubitów. Czyli jak Państwo widzicie, jeszcze trochę pracy przed nami. Ale wydaje się, że stoimy u progu rewolucji. Ta rewolucja jest przewidziana na dwa tysiące trzydziesty rok. A co się dzieje dzisiaj? To, co wiemy dzisiaj, można podsumować właściwie w postaci następującego diagramu. Potrafimy jasno i klarownie zdefiniować nasze problemy, potrafimy je zidentyfikować. Wiemy, które z nich są rozstrzygalne, nierozstrzygalne, czyli niepoliczalne, czyli te po lewej stronie, i wiemy, te, wiemy, które z tych policzalnych są poza naszym zasięgiem, czyli te problemy trudne. Właściwie to, co skutecznie umiemy liczyć, to jest tutaj na dole w prawym rogu zielonym polem oznaczonym jako problemy łatwe. Dzisiaj walka toczy się o te pole z problemami trudnymi. Te zielone pole w prawym dolnym rogu nie jest duże, a to oznacza, że sugeruje, że dopiero jesteśmy na początku swojej drogi i przed nami jeszcze wiele wyzwań i wiele osiągnięć. I właściwie z tego miejsca chciałbym wszystkim studentom życzyć tych osiągnięć, wszystkim tym, którzy rozpoczynają naukę na naszej Politechnice. W trakcie swoich studiów staniecie przed wieloma problemami, tymi trudnymi i tymi łatwymi. I mam nadzieję, że skutecznie będziecie je umieć rozwiązywać. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo.